Ernest Malinowski to polski inżynier, który w dziewiętnastym wieku zrealizował jedno z największych osiągnięć inżynierskich tamtej epoki. Malinowski zaprojektował i nadzorował budowę centralnej kolei transandyjskiej w Peru, której trasa wznosi się na wysokość ponad pięć tysięcy metrów nad poziomem morza, co czyni ją najwyższą linią kolejową na świecie. Realizacja tego projektu była niezwykle trudna ze względu na górzysty teren, ekstremalne warunki atmosferyczne oraz techniczne wyzwania. Ale dzięki wytrwałości Malinowskiego powstała linia, która połączyła peruwiańskie wybrzeże z regionami Andów, ożywiając gospodarkę Peru. Pomnik Ernesta Malinowskiego w Peru, wzniesiony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, jest hołdem dla jego nieocenionego wkładu w rozwój kraju. Został umiejscowiony w pobliżu najwyższego punktu kolejowego, wznoszącego się na wysokości ponad cztery tysiące osiemset metrów, jako symbol jego osiągnięć inżynierskich. Pomnik przedstawia Malinowskiego z godłami Polski i Peru, co podkreśla międzynarodowy charakter jego dokonania. Jego praca wciąż jest uznawana za jedno z najważniejszych osiągnięć inżynierii kolejowej w historii.